No elo, tutaj Otulusia, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Wiem, że będę miała masę hejtu teraz, że się zacznie gadka. Ci, co zauważą, to zauważą. Ci, co nie zauważą, to dobrze. <laughs> A więc witam Was na kanale. Tak wygląda moje akwarium. Wiem, że mnie bardzo, bardzo długo na kanale nie było. Przyznaję się bez bicia. Dużo się w życiu działo. Przede wszystkim o no to i inne sprawy, więc mnie nie było. Troszkę z lenistwa, troszkę, bo mi się nie chciało. A wiecie, że ja mój kanał prowadzę tak naprawdę tylko wtedy nagrywam, kiedy mam na to wenę. A jeśli nie mam weny, to tak na siłę nie lubię niczego robić w życiu. Tak w życiu u mnie jest ze wszystkim po prostu, że nie lubię robić czegoś na siłę. W moim akwarium no nie jest idealnie, mam wysyp glonów, ale te glony jakby już troszkę odchodzą, tak mam nadzieję, że już jest jakby troszkę lepiej. Wiecie, że ja się nie poddaję. Dużo osób by jakby widziała te akwarium, które ja miałam tu poprzednio, no to niektórzy by po prostu już powiedzieli restart. Ja po prostu nie. Ja sobie poczekam, mam cierpliwość. Jak ktoś kiedyś powiedział, że każdy akwarysta musi mieć cierpliwość, być cierpliwym, bo inaczej no to hobby po prostu nie jest dla takiej osoby, która nie jest cierpliwa i szybko będzie tam grzebać, pazury wkładać, kombinować. Tutaj u mnie to tylko jedynym sposobem to jest po prostu stabilizacja i cotygodniowe podmianki. Czasami mi się zapomni, na przykład teraz już nie było podmianki 2 tygodnie, bo ja zapomniałam wlać wodę, mój mąż zapomniał wlać wodę i po prostu się ociągaliśmy i mamy dużo zajęć teraz. I po prostu czasami, wiem, że nadużywam słowa po prostu, czasami jakby nie ogarniamy wszystkiego <laughs> naraz. No, a więc tak, pięknie mi się, trochę słońce przyświetla, troszkę pięknie mi się pistia rozrosła, znaczy my ją ogólnie redukujemy tą pistię, nie ma tutaj za dużo. Mam tylko takie dwa, zawsze zostawiałam takie dwa dorosłe i potem one puszczają sobie więcej młodych. Ale ta pistia pięknie wygląda, jest taka ładna i zdrowa. No glonów mamy sporo, nie wiem, czy zauważycie. Jak ktoś zauważy, to znaczy, że ma dobry wzrok. Oj, woda poleciała. Tak, glonów mamy sporo. Na korzeniu również jest sporo zielenic. Mi to ogólnie na tym korzeniu nie przeszkadzają te zielenice, bardziej mi przeszkadzają te takie bobry, wiecie, o co chodzi. Ale zielenice nie. No zielenic jest również sporo, jak już mówiłam. Na przykład na tym liściu będziemy robić przycinkę, to będziemy również przycinać. No rośliny rosną szybko.
Mogę Wam powiedzieć na ten moment, że to akwarium jest w 100% low-techowe. Ja tutaj po prostu nic nie dolewam chemii żadnej. Ani karbo, ani żadnych makro, mikro, ani potasu. Po prostu nic, zero jakiejkolwiek chemii, zero. I takie akwarium mi się naprawdę podoba. Na tym podłożu, które miałam Light, Flora Light. W sumie nie pamiętam już, jakie to podłoże było. Jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jakie to jest podłoże, to musi wejść do tego filmiku, gdzie jest po prostu, no wiecie, ten filmik, gdzie ja robiłam restart, tam jest chyba podane, jakie to jest podłoże. Mi się wydaje, że to jest Flora Light, chociaż nie jestem pewna. No. Tutaj coś mam, w sumie nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś ślimak? Czy to jest jakieś zielsko? Nie, tak to od dzisiaj to zauważyłam. A nie kupowałam żadnych ryb ostatnio, znaczy roślin ostatnio. Już dawno nie kupowałam roślin. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio kupowałam rośliny w sumie. O Jezu, nie pamiętam. Moje rośliny przycinam raz w tygodniu i zawsze jest prawie pół wiadra roślin. Mimo że, jak mówię, to jest akwarium typowo low-techowe. No mi się to akwarium bardzo, bardzo podoba. Gdyby nie te glony, to by było idealnie. A niestety glony są i będą i nie mam nic tutaj do zrobienia, żebym miała coś robić. Na pewno nie będę robić restartu z tego powodu. Było już tak tragicznie, że teraz jest już po prostu wręcz idealnie według tego, co wcześniej było. No. A więc pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i przysyłam ogrom, ogrom buziaków i w ogóle wesołych świąt i tak dalej. Bawcie się, cieszcie się życiem, korzystajcie z życia, nie słuchajcie się ludzi, nie słuchajcie hejtu. Niech każdy sobie żyje jak chce, niech każdy robi co chce, niech każdy będzie szczęśliwy. I tyle. Takie jest moje zdanie. Dlatego to, co tutaj jest, co tu powiedzieliście, że pewnie byście powiedzieli, że to... A nie, pewnie byście mnie zhejtowali, a może mnie zhejtujecie. Ale po prostu ja mam to gdzieś, ja robię tak, co ja uważam i dobra. To do usłyszenia. Pa, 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 pa. Do następnego filmiku kiedyś tam, nie wiem. Trzymajcie się ciepło, pa.